Euronews po polsku. Setki Afgańczyków próbują jakoś przetrwać po tragedii, jaka spotkała ich wioskę Aab Bareek. Została ona zniszczona w piątek przez potężną lawinę błotną, w której zginęło około 300 osób. Pomoc zagraniczna z trudem dociera do tego górzystego regionu w północno-wschodniej części kraju. Ci, którzy przeżyli, stracili wszystko, co mieli.
یعنی ما شش نفر نفر ما زیر خاک مانده.
Sześcioro moich bliskich jest wciąż zasypanych. My żyjemy w namiocie, który sami zdobyliśmy, bo nie dostaliśmy innego namiotu.
یعنی تقریبا تا حال زیر خیمه ما زندگی می‌کنیم، نه برای ما پیسه خیمه رسیده و نه کفن رسیده، هیچ چیزی بسته مواد بر ما نرسیده.
Nie mamy też ani koców, ani żywności. Z całego świata docierają wyrazy solidarności z ofiarami, od sekretarza generalnego ONZ papieża Franciszka. Jednak ofiary osunięcia się ziemi liczą przede wszystkim na konkretną pomoc materialną, jak ta, którą przyniosły w niedzielę śmigłowce armii afgańskiej. Oficjalna liczba 300 ofiar nie jest z pewnością prawdziwa, bo władze mówią również o kilkuset zaginionych, najprawdopodobniej zalanych lawiną błotną. W niektórych miejscach w obszarze katastrofy ziemia jest pokryta 50-metrowej grubości warstwą błota.